Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj pokażę Ci, jak możesz w Bubble zrobić jakieś wykresy. Dodamy sobie nową tabelę do naszej bazy danych z klientami. Tam damy naszemu klientowi datę, kiedy go zapisaliśmy do naszej bazy danych oraz damy też informację, z jakiego kraju pochodzi, a następnie na wykresie wyświetlimy sobie, ile osób jest z danego kraju oraz dodamy dropdowna, który pozwoli nam odfiltrować, ile osób jest z danego kraju w konkretnym roku. Więc przechodzę do zakładki Data, dodaję nową tabelę Client i tutaj definiuję sobie, że będziemy mieli client, będzie miał jakąś nazwę, name, typu tekst, będzie pochodził z jakiegoś kraju. W naszym przykładzie, to jest prosty przykład, to będzie country typu tekst. Lepiej byłoby ta, tutaj wykorzystać option set i następnie year, damy sobie to typu number. OK, więc mamy takie rzeczy. Wypełnijmy trochę naszych klientów, więc dodajemy nowe entry country Poland, name, bla bla bla, year dwa tysiące dwadzieścia. Następnie dodamy sobie jeszcze jedną osobę, też z Polski, dwa tysiące dwadzieścia jeden. Mamy kogoś ze Stanów Zjednoczonych, U S A, dwa tysiące dwadzieścia jeden, to tutaj też dwa tysiące dwadzieścia jeden. Jeszcze jedna osoba z U S A, bla bla, dwa tysiące dwadzieścia jeden. I jeszcze weźmiemy kogoś z Niemiec, Germany, bla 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 i dwa tysiące dwadzieścia jeden. I jeszcze jedna osoba też z Niemiec, ale z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ok, więc mamy naszych użytkowników, albo dokładniej klientów. Teraz wyświetlimy ich sobie w wykresie. Normalnie Bubble tutaj nie daje wykresów, nie ma takiej kontrolki, ale mamy darmowy plugin też od Bubble, który pozwala nam takie wykresy robić. Więc jest chart, instaluję sobie go, jest darmowy, pojawił mi się tutaj po lewej stronie, więc wybieram sobie. Wybieram sobie, że to będzie typu liniowy wykres, type of client, data source. Daj mi wszystkich klientów z bazy danych i pogrupujemy ich później po naszym kraju, więc robimy sobie tutaj group by, wybieram sobie new group i wybieram country, będziemy grupowali po country. Jak zgrupujemy sobie po kraju, to policzymy, ile tych elementów tam jest, więc robię add a new aggregation i wybieram po prostu count. OK, close. Następnie tutaj value expression, co nas interesuje jako wartość. Interesuje nas liczba klientów w danym kraju, więc tutaj wybieramy sobie current point count, a następnie labelka, tu na dole chcemy wyświetlić, mamy teraz w przykładzie miesiąca, a my chcemy tu kraje wyświetlić, więc current option country sobie tutaj wyświetlimy. Zróbmy preview.
I zobaczmy, jak teraz nam to wygląda. Mamy Polska, U S A i Niemcy. I zobaczcie, ten liniowy wykres nie za bardzo nam się sprawdza, więc dodamy sobie, zmienimy, żeby był wykresem takim słupkowym, to już będzie nam ładniej się wyświetlało, bo liniowy w naszym przykładzie jest niefajny. Mamy wszędzie tyle samo użytkowników, wyświetla nam się U S A dwa, Poland dwa, Germany dwa. Możemy teraz sobie zmienić coś w bazie danych i zobaczyć, czy to też będzie miało jakiś wpływ. Więc dodam sobie jeszcze kogoś z Polski, Poland, bla, bla, bla i rok dwa tysiące dwudziesty drugi, create. Wracamy do naszego wykresu i widać już, że w Polsce z Polski są trzy osoby. Wykres prezentuje się dosyć fajnie. Teraz jeszcze chcemy odfiltrować możliwość, zrobić możliwość, żebyśmy wyświetlali użytkowników tylko z konkretnego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego drugiego i tak dalej. Więc dodamy sobie do tego dropdowna, bo będziemy sobie po prostu kogoś wybierali. Nasz dropdown będzie wyświetlał dynamiczne dane, więc Dynamic Choices, będzie wybiera-, wyświetlał nam liczby, bo to są po prostu lata, i poszukamy sobie w naszej bazie danych wszystkich unikalnych, e, liczb z latami. Więc szukam w bazie danych client i jak mam już tych klientów, klientów, to biorę sobie Unique Elements i szukam po roku. Each items year. Current option, OK, i zobaczmy preview, czy takie rozwiązanie jest dobre. Tak, mam dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi. Dobra, to teraz jeszcze trzeba po prostu wykorzystać tego dropdowna w naszym wykresie. Nazwijmy tego dropdowna trochę mądrzej, year selection na przykład, OK, i wykorzystamy go sobie tutaj. Wykorzystamy go w taki sposób, że mamy tutaj źródło danych. Z bazy danych wyciągamy konkretnych klientów, więc wyciągniemy tylko takich, którzy pasują do naszego roku. Więc dodaję sobie nowy constraint i wybieram sobie year równa się to, co mamy tam wybrane w tym naszym dropdownie, dropdown year selection value i zaznaczam sobie ignore empty constraints po to, aby jak jest nic nie wybrane, to żeby nam wyświetlało wszystkich użytkowników, a nie nikogo. Więc wracamy sobie do aplikacji, odświeżam, mamy wyświetlonych wszystkich, dwa tysiące dwudziesty drugi jest tylko jedna osoba z Polski, dwa tysiące dwudziesty pierwszy mamy dwie osoby ze Stanów, jedną z Polski, jedną z Niemiec i dwa tysiące dwudziesty drugi Niemcy, Polska. I tym prostym sposobem zrobiliśmy sobie wykres oraz filtrowanie po jakimś argumencie tutaj po latach. I możemy jeszcze pobawić się wyglądem naszego, yy, wykresu. Liniowy już pokazywałem, możemy też wybrać radar, więc tak naprawdę jak już przygotujesz sobie wykres, to zobacz potem, jak on wygląda, jak się prezentuje i czy nie lepiej byłoby przedstawić sobie twoje rzeczy w innym stylu, nie liniowym, nie słupkowym, tylko na przykład właśnie radar. No akurat w tym przypadku radar nam nie pasuje, Pie. Pie ma chyba za dużo opcji trochę. Odświeżmy sobie. Mamy tu trzy opcje. Tu nam dobrze widać, że jest wszystko po równym, ale już przy większej liczbie użytkowników, jakbyśmy mieli stu, to mógłby nie być taki aż czytelny. I kolejny mamy jeszcze donut, to taki pie, tylko po prostu pusty w środku. I tak samo jak on, jak kołowy właśnie wykres, też może być nieczytelny w zależności od danych. Takie kołowe wykresy najlepiej sprawdzają się, kiedy mamy tylko dwie opcje. No tu już mamy trzy, więc trochę za dużo jak na taki kołowy, więc przeglądając to wszystko, wydaje mi się, że ten słupkowy wykres jest najlepszy, żeby zaprezentować te nasze dane. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!